Szanowni Państwo, bardzo miło dzisiaj tutaj w Kartuzach spotykać się z Państwem. Mimo tego, że aura nie jest koniecznie sprzyjająca, cieszy frekwencja.
Tym razem w Kartuzach. Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego zorganizował konferencję Jeziora Pomorza otwarte dla turystów i wędkarzy. W spotkaniu wzięło udział ponad 100 osób. Celem konferencji było wskazanie odbiorcom możliwości wykorzystywania walorów turystycznych, przyrodniczych i krajobrazowych regionu oraz pozyskania wsparcia dla rybactwa śródlądowego, ochrony środowiska i poprawy atrakcyjności turystycznej jezior Pomorza.
Dobra, rozsądna gospodarka prowadzona na zbiornikach wodnych umożliwi korzystanie z tych zbiorników wodnych również przyszłym pokoleniom. A trzeba zwrócić uwagę na to, że jednym z podstawowych nośników, jeśli chodzi o pogarszanie się stanu środowiskowego jezior, jest rolnictwo, które jednak duże ilości, zwłaszcza azotu, fosforu, do wód gruntowych emituje. W związku z czym chcemy dzisiaj zasygnalizować również rolnikom, czynimy to na konferencjach, podczas indywidualnych porad doradczych, sygnalizujemy, że problem istnieje.
Lokalna Grupa Rybacka Kaszuby bardzo mocno wpisuje się w rozwój gospodarczy Kaszub, Pomorza, mając znakomitych liderów i mając także znakomitych ludzi, którzy troszczą się o środowisko naturalne, o to, żeby nasze jeziora były czyste i zasobne w ryby, co dla konsumentów jest bardzo ważne i bardzo istotne.
Udało nam się wspólnie z Pomorskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego, jak i z samorządem województwa pomorskiego wypracować wspólny pomysł na tą konferencję z udziałem przedstawicieli właśnie środowiska wędkarskiego, rybackiego, samorządów terytorialnych z naszego terenu, samorządu województwa pomorskiego, ale też przedstawicieli różnych środowisk, różnych gremiów. Turystyka odgrywa bardzo ważną rolę. Wiemy też, że przy okazji rozwoju turystyki na naszym terenie nie możemy pomijać tak ważnego tematu jak wędkarstwo. W związku z tym, że mamy wiele pięknych jezior, to one przyciągają na nasz teren wędkarzy, którzy przyjeżdżają tutaj wraz z swoimi rodzinami i planują spędzanie wolnego czasu.
Mało kto wie, ale to wcale nie Mazury obfitują w największą ilość jezior w Polsce. Największym zbiorowiskiem tych właśnie akwenów wodnych jest Pomorze. Warto więc robić wszystko, aby stały się mocnym filarem turystyki naszego regionu. Polecamy również zobaczyć Wspólna polityka rolna w latach 2014-2020, a także PODR i RDOŚ w walce ze szkodami powodowanymi przez zwierzęta łowne i chronione. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocnatv i nie zapomnij subskrybować kanału.